Siemanko moi drodzy, witam was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku firma handlowo-usługowa, naprawczo-mechaniczno-wyjebawczo BamBosz Poltrans przekształca się dla was w lakiernię, czyli co będziemy robić? Czyli dzisiaj malujemy Ogara 200 i będziemy go malować sprayem. Wiem, że teraz wszyscy są w szoku i matko jedyna, sprayem się nie da malować. Jak to sprayem? Ano normalnie będziemy po prostu malować z puszki. Kupiłem spraye, w sumie kupiłem dwa podkłady. Tak się zastanawiam, czy dwa podkłady w sprayu nam starczą na tego komara, na tego, znaczy na Ogara 200. No, mam nadzieję, że starczą, ale dopiero jak wyszedłem ze sklepu, to sobie mówię, kurde, może być mało, ale już sklepy pozamykane i może być trochę lipa, bo w sumie tak sobie myślę, że trzeba będzie to chociaż na dwa razy pomalować. No ale dobra, mniejsza z tym, będziemy z tym działać, zobaczymy, co z tego wyjdzie. I w sumie, no co, trzeba to troszeczkę jeszcze zbiornik poszpachlować i to w sumie tyle, nic więcej tu szpachlować nie trzeba. Błotniki jakieś tam mają, malutkie tam wgniotki, ale no zobaczę, może je poszpachluję, ale to nie musi być ideał, to jest seria Taniocha, a nie Wiocha, tak jak już wiecie, czyli co? Czyli robimy Ogara 200 jak najtańszym kosztem. Mógłbym to pomalować oczywiście pistoletem, normalnie, ale po pierwsze nie mam kompresora, po drugie nie mam umiejętności, chociaż w sumie umiejętności to myślę, że to nie jest nic trudnego, jakoś by się pomalowało, coś tam już kiedyś malowałem, więc no generalnie to w sumie nawet pięknie nie musi być, także i tak bym to jakoś ogarnął. No i w ogóle co, stwierdziłem, że jak mam teraz kupić jakiś kompresor, to nie ma sensu. No w sumie mógłbym kupić kompresor jakiś za, nie wiem, 3-4 stówki taki mały, ale to też nie ma sensu, bo co? Wydam 3, 4 czy 5 stówek teraz na mały kompresor, a za jakiś czas znowu będę musiał wydać kasę, już ponad 1000 na pewno, bo nie ma sensu według mnie kupować takiego małego tylko do malowania, no bo co, jak kupię, to już kupić konkretny, żeby było można pneumata, poduchę, wszystko podłączyć, żeby działać, można elegancko malować, wszystko robić, ale już dobra, to tam nie jest ważne. Ważne jest to, że malujemy to ze spraya i że będziemy to malować i tyle, co tu więcej gadać. Także co, zaraz sobie jeszcze tu więcej pogadamy, wam pokażę co i jak, chociaż no co wam tu pokazywać. No wisi to wszystko i tyle, jeszcze sobie trzeba tam folią wszędzie dookoła pozasłaniać, ale to za chwilę. Teraz to wam powiem co, że na 3000 subskrypcji robimy sobie konkursik, także wbijajcie subskrypcję, wbijajcie łapki w górę, no i komentujcie, może macie jakieś rady co do tego malowania, jakieś odnośnie w sumie tego malowania, bo dzisiaj tylko pizgniemy to podkładem. No i w sumie też, kurde, muszę to pomalować, bo to zaraz zardzewieje po tym piaskowaniu. A no bo wiecie, zobaczcie, to wszystko było tutaj ładnie, elegancko wypiaskowane. W sumie 8 dyszek to nie jest dużo, więc według mnie lepiej dać 8 dyszek za piaskowanie, niż tutaj się męczyć, użerać to wszystko papierem, a i tak tego idealnie równo nie zrobimy. Tu już w ogóle wychodzi troszeczkę rdza, więc trzeba to po prostu malować. Nie ma co tutaj ściemniać, a tak jak powiedziałem, 8 dyszek, lepiej wydać chyba te 8 dyszek, bo to nie jest tragedia, niż się z tym tylko tutaj denerwować i wkur. Także co? Już dosyć dużo powiedziałem, resztę się wszystkiego dowiecie na bieżąco, będę wam na pewno komentował i gadał i dużo, dużo, dużo gadania. Także co, bierzmy się za robotę.
Dobra, to zaczynamy od tego, że trzeba poszpachlować trochę nasz zbiornik i tak jak mówiłem, to jest chyba jedyny element, który wymaga szpachlowania. Tutaj jakieś są tam wgniotki małe, tu jest, tu coś jest i pewnie jeszcze są jakieś inne, których nie widzę i których pewnie nie poszpachluję i będzie je dopiero widać pewnie po malowaniu. Nie mam jeszcze aż tak wprawnego oka, więc co, potrzebujemy szpachel i teraz pytanie, jak ten szpachel się tu obsługuje, bo w sumie to no miałem jakieś do czynienia ze szpachlem, że tak powiem, coś tam się szpachlowało, ale w sumie no przydałoby się to jakoś kurde profesjonalnie zrobić. A tutaj jest tak, 14 stopni, aha, i tu dodajemy to, czyli to wyciągamy poza nawias, czyli w 1414 roku. Aha, dobra. I teraz razy to. I jeszcze, aha, tutaj musimy, czyli to może być, czyli chyba to będzie C. Albo nie, to, aha, no jasne. To będzie Józef Piłsudski, przecież to jest proste, kurde, dobra, jedziemy z tym. Dobra, mamy szpachel, jakaś taka podkładeczka, coś do mieszania. Troszeczkę sobie to całe odpuścimy. Nie wiem, czy to trzeba, czy nie, ale mam tu rozpuszczalnik, to co mi tam szkodzi, kurde. Tu jest dziura, tu jest dziura, tu jeszcze jest, o, minimalna. To jest chyba wszystko z tych dziur, które są widoczne. O, tu jeszcze jest też trochę pofalowane, ja to zaszpachluję, ale <laughs> jak tu później będzie się fala zrobi z tego, ale to będzie wyglądało. Nikt nie będzie miał takiej strukturki na zbiorniku, nie? No i co, trzeba urobić trochę naszego tutaj betonu. Cyk, tylko ile tego się daje? Utwardzacza, na ile, co? Nie wiem, im więcej utwardzacza, pewnie tym szybciej wyschnie, nie? Tutaj od razu mogę powiedzieć, że osoby, które tutaj mają większe doświadczenie niż ja i które się znają, możecie dawać jakieś wskazówki, a w ogóle może ktoś byłby chętny, żeby następny motorek mi pomalować. Oczywiście nie za darmo, ja tutaj nie wymagam, żeby ktoś mi tutaj robił za dobre słowo, wiadomo, że zapłacę, tylko żeby to po prostu było ładnie zrobione. Tutaj chyba tego szpachlu dużo nam nie będzie trzeba. No nie mam żadnych, kurde, takich łopatek, czy jak to się nazywa, specjalistycznych, więc mam kawałek plastiku ucięty z bańki i chyba też damy tym radę, nie? No chyba styknie, bo tu jakoś super dużo tego nie trzeba. Wiem, że już pewnie za dużo tego wziąłem. No i teraz jestem głupi, bo dotknąłem <laughs> tym do szpachli, nie? Jak to się połączy, to zastygnie i teraz mi tam zastygnie, nie otworzę. Ciach, mieszu, mieszu, mieszu. No, nie wyszło różowe, to jest dobrze, to znaczy, że nie jest to za dużo. Jakby było, jakby się różowe to nam zrobiło, to znaczy, że jest za dużo. <laughs> I teraz jak to tak fachowo zrobić? Chyba sobie tą szpachtelkę sobie za dużą tu zrobiłem, a dobra. <laughs> Ja. Nie wiem. Zaś to się ładnie oszlifuje, chyba wyjdzie dobrze. <laughs> Chyba to nie miało być tak. Proszę, tutaj mnie nie ciśnijcie w komentarzach. Albo w sumie co tam, przynajmniej będę wiedział, jak na drugi raz zrobić. Dobra, daję tam na górkę. I to dosyć tutaj sporą, jak widzicie. I sobie to po prostu coś tam szlifujemy, nie? Będzie źle, to będzie źle, nie ma co się tutaj martwić. Kurde, nie ma też co tutaj za dużo też wymyślać, bo Tak jak mówiłem, to jest taniocha, nie wiocha, a w ogóle to chyba se za duży ten pierdolnik zrobiłem tutaj do rozprowadzania tego. I dlatego może być tutaj ciężko, może być trochę lipa. Zdecydowanie to by się przydało mniejsze, więc muszę chyba se to uciąć, ale teraz nie ma czasu, kurde, na cięcie, bo tu jest z utwardzaczem. Dobra, nasz, że tak powiem, szpachlownik zmniejszony. Tak, byle jak, to może być grubo. Tak to wyszlifuję. Później sobie to jakoś tam wyrównam. Ciach tam napaćkać, naciapać. <laughs> Jakie kleksy. Już to trzeba będzie zaś, kurde, boszem szlifować. Dobra, tam ściągnie się ten szpachel jakimś grubym papierem. <laughs> Ja już wiem, że to chujowo wygląda. Tu coś jeszcze czuję jest. Lepiej się nie brać za coś, czego się nie potrafi, ale kiedyś się może po prostu tego nauczę. Delikatnie. Delikatnie, kurwa, żeś najebał tonę szpachli tej. A to nic, wyjdziemy sobie z tego. Nie, tym plastikiem to się nie nadaje do takich rzeczy. Tu minimalnie, tu. No, generalnie to musiał tak, ogólnie to musiał tak całego tu chyba szpachlować całego na równo i wtedy, bo widzę, że jest pełno takich malutkich wgniotek, a no to nie jestem w stanie tego zrobić, ale nie musi być tu idealnie. Dobrze, dobrze jest. Szpachlowanie zakończone. Teraz czekamy, aż tynk nam wystygnie i bierzemy się za szlifowanie. Dobra, jednak jeszcze nie kończymy, bo teraz zauważyłem, że napierdoliłem tutaj do góry szpachli fest, ale to i tak jest dziura obok, więc trzeba to poprawić, kurde, żeby to było jak należy. Zbiornik będzie cały potynkowany. Musicie się przyglądać, co tu jest robione. A dlaczego? A dlatego, że za jakiś czas coś ciekawego z tym rometem będzie. I dobrze, jakbyście wiedzieli, co było przy nim, że tak powiem, robione, żeby później nie było żadnego ale. Ale to jeszcze do momentu, w którym się dowiecie, co z tym rometem dalej będzie, to jeszcze troszeczkę, bo jeszcze nawet silnik nie jest do końca złożony. Wam powiem, że ostatnio tylko złożyłem no tyle, co widzieliście na filmie. No i dobra, moi drodzy, kolejny dzień i dzisiaj zaczynamy tutaj <clears throat> nasz tynk szpachlować. Chyba raczej to by się przydało czymś uciąć, nie? Tyle tego napier. Już nie będę mówił co, ale no co, no wyszlifujemy to najpierw sobie grubym, naprawdę takim papierem. To zjedziemy. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No chyba, że zrobimy unikatowego komarka i zostawimy tutaj z takimi wzorkami. Na pewno tego szpachlu niepotrzebnie tu tyle dałem, no ale no już trudno, teraz to już za późno. Dobra, biorę już ten drobniejszy, żeby tu dziur nie porobić. Może jeszcze bym ten gruby mógł to zjechać, ale kurde, nie chcę tu porobić teraz dziur, żeby znowu tego nie szpachlować.
O kurde, to już to jest praktycznie, no nie praktycznie, tylko według mnie to jest idealnie. Jeszcze tu czuję, że są gdzieś, o teraz tu taka wgniotka bardziej, no ale to pewnie i tak wyjdzie na lakierze, no ale kurde, no ja tutaj fachowcem nie jestem, więc ja myślę, że i tak będzie lepiej niż jak było. Dobra, żeby was tutaj nie zanudzać godzinę, czy tam ile się z tym będę bawił, bo nie ma sensu, myślę, to co, ja się z tym tutaj pobawię, sobie to poszlifuję. Postaram się to jakoś porównać, tutaj ten beton, to wszystko, ten gips pościągać, ten szpachel, kurde i co, i widzimy się już jak to zrobię, no i w sumie wam powiem, czy było ciężko, czy nie. Podejrzewam, że nie, ale co, widzimy się za chwilę. Nie wiem, z pół godziny zabawy, może trochę dłużej. Zbiornik wygląda w ten oto sposób. Troszeczkę tutaj, teraz w sumie jak go robiłem, to wyczułem, że tu są jeszcze tu jakieś inne wgniotki, tu gdzieś delikatne, ale wiecie co, nie ma już sensu się tutaj z tym bawić, nie ma sensu się aż tak tutaj rozdrabniać, bo to no nie przesadzajmy, kurczę, nie robię tego tutaj na pokaz, a tym bardziej, że no ten ogar i tak nie ma papierów, po prostu robimy taniocha, a nie wiocha, no i co, no w sumie tych wgniotek chyba aż tak nie będzie widać, więc co, więc teraz wszystko już mamy gotowe do malowania. Lakiernia, jak widać, tutaj uzbrojona do końca powstała. Teraz musimy sobie tutaj wszystko jeszcze przemyć rozpuszczalnikiem z tych wszystkich pyłów i z tego innego dziadostwa. O, no tak jak mówiłem, może idealnie to nie jest zrobione, to poszpachlowane, gdzieś tam jeszcze jakieś są, na pewno niedociągnięcia. Ale no ja tutaj fachowcem nie jestem. Może z czasem, jak tego będę więcej robił, jakiegoś tam kolejnego i kolejnego komarka, to no co, wprawię się i może jakoś to będzie w miarę już wtedy mi wychodziło, ale tak myślę, że też źle nie będzie. No już wam powiem, że kolejny tam projekcik siedzi w głowie i prawdopodobnie będzie robiony, realizowany. Będzie następny projekcik, a jaki? To jeszcze wam nie będę zdradzać. Najpierw może skończmy to. Wieszamy na haczyk. Przetrę tu gdzieś wszędzie jeszcze ręką mógłbym dotknąć, żeby po prostu nie było żadnych tłustych śladów od moich rąk. Resztę trzeba też tutaj wszystko powycierać, poodtłuszczać ładnie, żeby nam się podkład trzymał. Tylko teraz jest ta lipa, że ja nam pewnie, tak jak powiedziałem na początku, tego podkładu zabraknie, no ale nie wiem, najwyżej. Będziemy się zaś martwić, na razie nie ma co się martwić na zapas. O, tutaj widzicie jeszcze te tulejki są, kurde, ich nie wyciągnąłem. Teraz ich nie będę wybijał, szczerze mówiąc, bo nawet nie wiem, czy je będę zmieniał. No najwyżej później się zmieni. Zrobi się to jakoś tak delikatnie, żeby po prostu można było je... żeby tego po prostu tam, no nie uszkodzić, nie? Się wtedy jakoś tak delikatnie to zrobi i tyle. Wiecie, w takich tutaj miejscach jak tu, gdzie jest fotel czy coś, nawet jak coś wyjdzie owo, że tak powiem, to nic się nie stanie, bo to będzie fotel, będzie przykryte. Najważniejsze są dla mnie, no widoczne miejsca, nie? Żeby nie było po prostu lipy, kurde. Dobra, no to co, próbujemy. Zaczynamy zabawę w lakiernika.
Ciekawe, co z tego wyjdzie. Cieniutką warstwę jedną, później przyjdzie jeszcze druga. Byleby nie porobić zacieków, chociaż zacieki zawsze tu można jeszcze zlikwidować. Ale po co się tam później jeszcze z tym bawić? Powiem tylko tak, jak wyjdzie to, że tak powiem, do dupy, to naprawdę chyba jednak odżałuję. I jak przy następnym projekcie naprawdę chyba zainwestuję w jakiś tam kompresor, bo no kwestia tego, jak to wszystko tutaj nam teraz wyjdzie. Tu już widzę, że się kropki, jak nie wiem, robią na tym szpachlu. Albo po prostu następnym razem odżałuję na lakiernika, chociaż teraz też mogłem odżałować na lakiernika kasę, ale chodzi o to, że no tu już zaciek się robi. Pięknie się zaczyna. Ale chodzi o to, kurde, że nie mam fachowca, który mi to zrobi. Znaczy mam fachowca, który zrobi to ładnie, ale są terminy i będę czekał nie wiadomo ile. A tu chodzi o to, żeby też to w miarę sprawnie wszystko poszło. Idziemy dalej. Nie wiem, co tu teraz wziąć się za co. Rabotnik. Nie no, muszę troszkę drzwi sobie uchylić, bo się uduszę tu. Dobra, tutaj te dziury zostały, bo i tak ich później nie będzie widać. O, ale zacieki napizgałem. <laughs> Ja. O kurwa. Ole tu syfu na tym jest, chyba z tej szmatki, kurwa. No chyba później to jeszcze tam jakaś polerka zawsze może uratować to wszystko. O, ale tu teraz znowu popizgałem. Kurwa, no ale lakiernikiem nie jestem, więc tutaj się nie znam na malowaniu. Także tak, wiecie, robię to wszystko amatorsko. Generalnie ja jestem zdania, co wyjdzie, to wyjdzie. I tak jest lepiej niż jak było. Kurde, ten jeden spray tak może nie styknąć na raz. Gdybym miał trzeciego tutaj, to byłbym pewniejszy, że na dwa razy to ładnie pomaluję. A prawda jest taka, że chyba nawet bym musiał to na trzy razy pomalować. Zależy, jak to nam pokryje za drugim razem.
Może być tak, że to jest ostatnia rzecz, którą maluję sprayem i w ogóle naprawdę lepiej trzeba będzie z kimś się dogadać. Może, nie wiem, więcej zapłacić albo coś, żeby mi to malowali po prostu w miarę szybko. No dobra, i wychodzi na to, że jeden spray starczył na raz. No dobra, niech to wszystko sobie chwilę przeschnie i zaraz polecimy kolejną warstwę. Dobra, moi drodzy, minęło jakieś z pół godzinki dobre, także co, możemy już chyba nakładać kolejną warstwę naszego szpraja, że tak powiem, podkładu w sprayu. Możemy to w sumie malować dalej, ale żeby was tutaj nie zanudzać tym malowaniem, tym psikaniem i ten, no to puszczę wam po prostu jakieś przyspieszone tempo i widzimy się, jak to skończę, żeby po prostu, no, tak jak powiedziałem, was tutaj nie zanudzić, nie zamulić, także co, biorę się za robotę. Tak to się tutaj wszystko prezentuje po drugim zabiegu. Jeszcze raz to wszystko będzie malowane, na pewno będzie jeszcze jedna warstwa kładziona, bo chcę, żeby to jednak wszystko tak w miarę równo wyglądało, a nie tu tak jest bardziej białe, tu tak bardziej prześwituje, no i wiecie. Musi to być równo, żeby później farba, żeby nasz kolor ładnie później wyglądał, a no <laughs> tak jak mówiłem, się przeliczyłem. W sumie źle wyliczyłem i jeden spray jeszcze jednak nam zabrakł. Ten jeden to by się jeszcze przydał. Niestety dzisiaj już go nie kupię, bo sklepy pozamykane, no i trzeba będzie to po prostu skończyć jutro. Ale to myślę, że już to chyba wam tego nie muszę pokazywać, po prostu zobaczymy się, jak już to będę miał pomalowane, będzie gotowe do malowania kolorem. No i co? No i tutaj zobaczcie, moi drodzy, niestety nie było się bez zacieków. Tu zaciek, tu jakiś mały zaciek, tu wszędzie, wszędzie takie małe zacieki porobiłem. No kurde, no jest to malowane sprayem. Jebana muszka jeszcze tu wleciała i jeszcze rusza nogami. O żeż ty. Tak robić nie będziemy. No dobra, te zacieki się niestety porobiły, bo tak jak mówię, no to sprayem, no i to wiecie, ja tam żadnym malarzem jakimś nie jestem, no i tak wyszło jak wyszło. Tutaj w ogóle pięknie, <laughs> kurde, zaciek na zacieku. Ale wyjdziemy z tych dziadów, damy radę to ogarnąć, usuniemy to. Myślę, że będzie dobrze, trzeba się z tym tylko troszeczkę będzie pobawić. Także co, w następnym odcineczku nie wiem, czy będziemy malować to kolorem, czy będziemy coś składać. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie z czasem, jak mi się to wszystko tutaj uda ogarnąć, bo tak na dobrą sprawę jeszcze nie do końca jestem pewien, jakie te kolory tutaj będą. I co, no i tak to ogólnie się prezentuje. No i tak jak mówiłem, może na drugi raz zainwestuję w kompresor albo od kogoś pożyczę, zobaczymy. No zobaczymy, jaki będzie w sumie efekt końcowy, bo teraz to tutaj, no sami widzicie, jak to wygląda, ale do efektu końcowego jeszcze nam troszeczkę tutaj brakuje. Także co, jeżeli wam się spodobało, strzelcie łapkę w górę, strzelcie oczywiście subskrypcję, bo na 3000 subskrypcji robimy sobie konkursik. A jeżeli wbijemy 3000 do końca 2022, to będzie jeszcze jakiś tam bonusik do tego konkursu. Będzie i konkursik, i jakieś dodatkowe nagrody oprócz tego konkursu. No i co, no i napiszcie też komentarz, co o tym wszystkim myślicie. Może macie jakieś rady co do malowania sprayem, na pewno wezmę je wszystkie pod uwagę, jak będę kłaść tutaj kolor, bo wiecie, no myślę, że to źle wszystko nie wyjdzie, ale rady oczywiście wszelkie się przydadzą, może wyjdzie jeszcze lepiej niż sobie myślę. No zobaczymy. Także co, na dzisiaj to wszystko, trzymajcie się i do następnego, cześć!